Cześć, ja jestem Herobrine, jak widzicie. Nie ma już Time'a, on sobie tam śpi. I coś seplenił, więc ja nie wiem co. Dobra, wejdziemy. Zobaczycie, jak on sepleni.
Jest noc. Mnie się tak coś nie śpi. Słyszę? Hiruś on się poruszali na nalepie i zwracają się do najstarszego brata, znaczy do Hirusia się zwracają. Hiruś, Hiruś, taki ci chory. Tak mnie coś na włosy. Wstałbyś, Hiruś, przyniósłbyś mi garnuś wody.
Guarnuś wody? Guarnuś wody, mówisz? Ja ci zaraz tu dam guarnuś wody. Dzień dobry.
Hiruś?
Hiruś.
A Hiruś miał sobie iść.
A Time mi się strasznie skarżył, że o, ja chcę do Hirusia.
O, uschnięty krzak mój, Hiruś by się wstydził. Oj, przepraszam, Hirusia, Time ostatnio nie zmienił game moda.
Mhm. Co ty tutaj masz? Co tu pisze? Azyl Plitusia?
No tak, to jest mój azyl. A, proszę Hirusia!
No w końcu. Gracz PLITUŚ STIVEK spalił się na węgiel.
Hiruś będzie cicho. I Hiruś mnie zostawi w moim azylu. Co to? Hiruś mnie wypuści! Co? Hiruś fajnie? Hiruś fajnie?
O, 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 o.
Hiruś zaczepiście! A co Hiruś tak się podśmiechuje pod nosem?
Proszę gadać, panie Hiruś. Co pan się Hiruś tak podśmiechuje pod nosem?
Nie.
A! Panie.
Ach, ten twój piękny azylek nie jest taki piękny. A co ty tu prysznic masz?
Nie.
A co to?
Kwiatki moje. Takie egzotyczne, panie Hirusiu. Zostaw mnie. Hirusia zatłukę. Plituś zatłucze. Hirusia. Plituś zatłucze Hirusia. Tak! Plituś! Zatłucze Hirusia. Od dziś. Plituś! Plituś to węgiel. Plituś. A! Już!
Hmm?
Zombiaki atakują mój azyl.
No twój azylek już nie jest taki piękny. Chcesz czapkę? To ci wydropiło z zombiaka.
Nie chcę.
A co?
Wiesz, czego ja chcę?
A co ja tu mam?
O, krzaka chcę, właśnie. Mój krzak. Mój wspaniały krzak. Mój wspaniały krzak. To jest krzak Plitusia Stiwka. Jupi!
Ja też biję brawo, chociaż nie mam emotikonów.
A, gdzie mój krzak? Halo? O, tutaj.
Jeszcze ci ich więcej dam.
O nie! Mój krzak zamienił się w patyka.
A co ty nie wiedziałaś?